Cześć, witajcie w piątkowym Subiektywniku Spiskownika. Nie wiem, kiedy to się stało, ale dzisiaj już jest odcinek 350. Kurczę. No mam nadzieję, że ktoś chociaż z tego ma jakiś pożytek. Zaczynamy jak zawsze od komentarzy. Na górze mamy komentarz Robertsa. Ludzie naiwnie wierzą, że Trump naprawi sytuację w Polsce, że zmieni rząd, naprawi gospodarkę i tak dalej. No i tu pełna zgoda. Absolutnie nic nie zmieni to wszystko. Natomiast być może otworzą się nam oczy w końcu, tak? Przestaną być przyciemniane przez te wszystkie, nie wiem, właśnie finansowane choćby z tego USAID, te krytyki polityczne, te wszystkie inne organizacje dziwne. Być może w końcu będziemy umieli sami ocenić sytuację, jak w tych całych surogatach nagle prąd wysiadł, czy zablokowali tą apkę i wszyscy zobaczyli, jak wygląda świat naprawdę. Ameryka bardzo szybko otworzy ludziom w ogóle oczy. Zresztą zadaliśmy to pytanie na Twitterze, bo w sumie będzie można teraz bardzo łatwo zrzucić winę na Trumpa, że tutaj Ukrainę sprzedaje. Natomiast nie, oczywiście, jak Niemcy nie chcieli wysyłać rakiet Taurus, to wszystko było okej, tak? No więc może Niemcy chcieli, żeby Rosja zwyciężyła? Czemu nikt tak nie mówił? Pomyślcie chwilę. To samo, ile widzieliście Rafali albo Mirażów latających nad Ukrainą? Ja chyba ani jednego. Natomiast latają jakieś F-16. I no i kurczę, można by tak długo. Jedyne, co właściwie Trump robi, to mówi: przejrzyjcie na oczy, zobaczcie, co się dzieje. Jasne, dla wielu to będzie bardzo bolesne przebudzenie, ale no właśnie, my chociaż już się przebudziliśmy, zaczęliśmy inwestować czy myśleć o zbrojeniu się już chociażby za poprzedniej chyba jeszcze kadencji Trumpa. Tak? I tych lat nie zmarnowaliśmy, kiedy reszta Europy no, przepuntała to sobie ten czas. No, oni nie muszą się aż tak martwić, bo powiedzmy teoretycznie nie są państwem frontowym, ale no właśnie, te geopolityczna układanka się może bardzo szybko zmienić. Także Trump może otworzyć ludziom oczy i tylko tyle. I oby tyle. Na nic więcej nie liczymy. Ale to i tak będzie wow, proszę Państwa. I pełna zgoda, że Polacy mają <laughs> najgorzej w Polsce. Wszyscy już mają lepiej. Można by na ten temat długo dyskutować, ale... Rafał Flisiuk pisze: zgadzam się, że jesteśmy w kryzysie, ale oni nie mogą pozwolić sobie na taki wystrzał złota. Nie rozumiem, dlaczego nie mogą sobie pozwolić. Moim zdaniem nic lepszego nie wymyślą i uratuje im to skórę, a tak jak powiedzieć kilka lat temu, nie można sobie pozwolić, żeby bitcoin kosztował 100 tysięcy dolarów.
No i co? Coś się stało? Świat się zawalił. Dużo rzeczy zmieniało swoją wartość w czasie. Tym bardziej, że w wypadku złota czy srebra, jeśli dzisiaj zrobiłoby sobie przystanek i nie wiem, wzrosło do 10 tysięcy dolarów za uncję złoto. Wow! Wszyscy wow, wow, wow. I nagle zaczyna się obsuwać. 9800, 9500, 9100, 9000. W tym momencie większość ludzi poczuje, że okej, dajcie spokój, to była górka, fajnie, sprzedajmy wszystko, pozbądźmy się tego, zarobiliśmy mnóstwo. Tak? Chwila, moment mija i jest kolejna rewolucja i strzał do 40 czy tam 50 tysięcy dolarów za uncję. Kto z ludzi będzie miał jeszcze wtedy złoto i po co w ogóle się tym przejmować? Nie widzę najmniejszego powodu. Tym bardziej, że mówię, no jak patrzycie, że macie w domu, nie wiem, srebrną łyżkę i mówicie, że mam srebro, okej, ale takich ludzi na świecie jest znikoma ilość. Także w kwestii zamożności społeczeństw czy nagłych przetasowań na światowym rynku, jeśli chodzi o, nie wiem, najbogatsze narody, nic się nie zmieni. Także nie widzę najmniejszych powodów do obaw ze strony rządzących w wypadku, kiedy powiązaliby swoje waluty ze złotem po jego rewaluacji. Jeśli pomysł ekipy Trumpa, pisze Adam Obszarnik, na obejście ograniczeń związanych z Fedem i obligacjami, warto zapoznać się z tą koncepcją przedstawioną na kanale Indywidualista. Generalnie pomysłów jest wiele, ale jedynym realnym, takim, który nie pociągnie za sobą konsekwencji w stylu, że no, ktoś ich wtedy za to rozliczy, a i te 800 milionów sztuk broni w Stanach nie może się przecież cały czas kurzyć w szafach, to jest to, co teraz próbują, czyli no, próba zbilansowania budżetu. To jest pierwsza rzecz. Ograniczenia stóp procentowych, to jest kolejna. I no, zobaczenia, co dalej. Nie wiem, co miałaby dać emisja cyfrowego dolara. Zasadniczo i tak na końcu muszą zapłacić za to ludzie swoją pracą i mogą się poczuć, że tak powiem, mocno oszukani. To znaczy, no, co im wtedy zostanie? System przetrwa, tylko ludzie no, skończą z niczym, tak? Będzie dokończony transfer kapitału, więc no właśnie, tak jak tu Robert pisze, no, część rzeczy zostanie bezwartościowych, no. No i tutaj może się to wszystko, to równanie może się wykrzaczyć, no bo jest czynnik ludzki i... Ktoś z NBP kiedyś podał, że trzymają metal w Londynie, bo tam zarabia, czyli leasingują, pisze Artur Piasecki. Spoko. Nawet się odniósł do tego Joseph Brown w podcaście, o którym dzisiaj wspomnę, będzie można zobaczyć. Zresztą powiem więcej na ten temat. Bartosz Chudziński, czy taka rewaluacja złota nie wywoła hiperinflacji? Z jakiegoż to powodu? Jeden, nie zwiększa się ilość pieniądza w obiegu. Ten, który jest, zostaje powiązany ze złotem. Wręcz przeciwnie, stopuje wszelką inflację. Jeśli rzeczywiście uda się zbilansować na przykład budżet Stanów i wtedy w następnym ruchu powiązać ze złotem, bo wtedy to już ma sens, Wręcz przeciwnie. Nagle znowuż waluty stają się pieniądzem i nie ma inflacji, jeśli budżet się będzie bilansował. Chyba że znowuż będą robić to, co robili przed 71 rokiem i co skończyło się tak, jak to dzisiaj wygląda. No ale oczywiście to jest możliwe i później powiedzmy za kolejne 50 lat będzie kolejna rewaluacja złota o kolejne stukrotność <laughs> jego wartości, bo tak to mniej więcej szło. Także nie wiem co, ale inflacji to nie powinno wywołać, nie ma żadnego powodu. Bardzo fajny komentarz Artuga Miko. Moim zdaniem niskie nominały na monetach złotych i srebrnych nie są bite z powodu zastygłego systemu. Są. Są w prawie zapisane te wartości. W Stanach również. A wygody podróżowania z dużą kasą. A to jest właśnie być może taka królicza nora dla tych, którzy rzeczywiście chcą przewieźć kapitał przez granicę. I no właśnie, swoją drogą jestem ciekaw, bo ostatnio co wracam z UK-u, to i tak celnicy zawsze mnie wybierają. Już myślałem, że wyskakują w system, mówią nie, to czysty przypadek, okej. Przypadek rzecz święta, ale następnym razem, bo zawsze przewożę ze sobą jakąś monetkę, tak jakby już wszystko zawiodło, to chociaż za taksówkę, żeby wrócić do hotelu zapłacę, prawda? Zapytam się, ile ta moneta jest dla nich warta z punktu widzenia celnego, tak? Na przykład właśnie złota moneta czy srebrna moneta z nominałem. I czy powinienem ją deklarować w cenie nominału i się nie przejmować, czy oni, myślę, od strony praktycznie rozwiążą mi ten problem. Bo do tej pory to i tak wiedziałem, że po prostu jeśli chcesz coś wiedzieć, po prostu obwieź się biżuterią. No. Obwieź się bardzo dużą ilością biżuterii, ale jeśli rzeczywiście to byłby kruczek do tego, aby wywieźć w ten sposób majątek, to jest to jeszcze dodatkowy argument za tym, żeby trzymać złoto w monetach. Tak? I swoją drogą właśnie, to też ciekawe, że przecież w ten sposób, gdyby później myśleć o tym, że Trump wprowadzi cło i nie będzie można sprowadzać złota z Londynu, to mówimy o sztabkach, a gdyby ono było w monetach, to nie będzie żadnego problemu. Szczególnie jeśli mówimy, nie wiem, o tych złotych z orłem, tak, amerykańskim. No, co wwożenie waluty do własnego kraju miałoby się wiązać z konsekwencją zapłaty cła? Absurd. Więc tu być może jest klucz w ogóle do bardzo ciekawych <laughs> rozwiązań. Także temat jest na pewno wart zbadania i nie omieszkam się zapytać przy najbliższej okazji. W odpowiedzi do Mareckiej dzisiaj będzie link w opisie. Przepraszamy, ktoś nie dopatrzył. I Sawek pisze, że polska uczelnia niczym się nie różni od niemieckiej montowni. W zasadzie Tak. W ogóle właśnie samo spojrzenie na polski system, gdzie właśnie w cały system jest pompowane tyle kasy, ile w B plus R pompuje jeden niemiecki koncern, to jest po prostu śmiech na sali. Jeśli ja piszę, czy słyszę o tym, że ktoś pisze, czy granty jakieś i tam wychodzi, że naukowiec w Szwajcarii zarabia 8 razy tyle na tym samym stanowisku, a ceny ma bardzo zbliżone, tak? No to jak ten nasz system tutaj ma się spinać? Jak ci nasi ludzie mają tu zostawać? I też jest odpowiedź, czemu tak wielu ludzi na różnych konferencjach spotyka się mówiących po polsku, przy czym nie mających już nic wspólnego z ojczyzną. No jest to słabe, no słabe. Ale właśnie poszli na ilość, tak? Poszli na, jak to, skolaryzację, tak? Dzięki czemu mamy zajebiste uniwersytety, na przykład w Siedlcach, czy w Kaliszu coś tam nawet jest. Po kiego? Żeby na więcej trzeba było dzielić te środki, no to jest porażka. Tym bardziej ci ludzie często poza dyplomami to nie mają nic, a już na pewno nie w głowach. I to jest jeszcze większy problem naszej, że tak powiem, edukacji na poziomie szkolnictwa wyższego. Okej. Przechodząc do naszych slajdów. Kolejne ostrzeżenie ze strony tego, co się może stać z waszymi emeryturami, przepraszam. Prawie wszystkie kobiety i 75% mężczyzn, którzy jeszcze teraz są w kwiecie wieku, czeka emerytura minimalna, czyli bida z nędzą. Tak mówią eksperci. Mają powód, żeby kłamać? Nie, bo to nie są politycy. Może trochę za jakąś opcją polityczną, ale to jest obiektywna prawda. I im bliżej będziemy, im dalej, znaczy się w sumie od dzisiaj, im bliżej będziemy, będziemy widzieć, że coraz więcej i więcej, tak jak z płacą minimalną, no. Coraz więcej i więcej osób zarabia płacę minimalną. Dlaczego? Bo podnoszą już ją w taki sposób, że te najmniej wymagające zajęcia nie da się ich inaczej opękać niż płacą minimalną. No i coraz więcej osób zarabia minimalną. I to się skończy, że coraz mniej więcej osób będzie dostawało emeryturę minimalną. Nie będzie żadnego zróżnicowania. A ten poziom też nie będzie, bo wszystko będzie też dostosowane do tego. Także jak sami nie zaczniecie odkładać, zresztą też w tym podcaście, o którym dzisiaj wspomnimy, Joseph Brown o tym mówi, że jedyne co daje pewność to właśnie, ale posłuchacie, to się dowiecie. A tu z rynku złota, nie tylko w południowej Korei, ale również na JD.com, czyli największej platformie e-commerce'owej w Chinach. Nie ma złota, nie można kupić różnych rzeczy po prostu ze złota. Skończyło się i nie można kupić więcej. Okej. Ciekawe czemu. Dzisiaj też właśnie ten podcast już wielokrotnie wspominany, Heresy Financial, czyli Joseph Brown, a gold run may have begun at the Bank of England. Kilka ciekawych rzeczy zwraca uwagę. Po pierwsze, fizyczne złoto w Banku Anglii można jakby teraz kupić taniej na rynku niż nawet papierowe, czyli mamy gradację.
Fizyk, który ma ileś tam już teraz premium, poniżej jest papierowe złoto, a jeszcze niżej jest fizyczne złoto w Banku Anglii. Dlatego, że przez 2 miesiące i tak go stamtąd nie wydostaniecie, więc jest ryzyko po pierwsze spadku ceny, a po drugie w ogóle, że go możecie nie dostać. Więc to bardzo, bardzo ciekawe, że złoto w Banku Anglii jest warte mniej niż papier, który krąży po rynku na dzień dzisiejszy. Ale z tych innych rzeczy, no właśnie, ceny leasingu, czyli to, na czym zarabiały i banki, czy tam ci bulion dealerzy, czy choćby banki centralne, które składowały gdzieś złoto i pozwalały je leasingować. Dzisiaj cena tego leasingu skoczyła do około 4,7%. To jest kosmos. To kiedyś to były ułamki procenta. Po prostu nikt już nie chce pożyczać i nie ma skąd pożyczać. Wszystko jest już pożyczone. Jest pożyczone stukrotnie i teraz jak się zacznie proces unwindingu, to gdzieś ktoś po drodze po pierwsze zbankrutuje, a po drugie nie otrzyma swojego złota. De facto też pewnie zbankrutuje. Natomiast w tym podcaście przykład, jaki podał, to jest właśnie Polska, która dokonywała repatriacji złota z Bank of England. Także pewnie coś może jeszcze jest w Bank of England, ale ze wszystkich rezerw to pewnie tam już jest niedużo. Jeśli to jest prawdą, <laughs> to pomyślcie właśnie, że można na to spojrzeć tak, że wszyscy grają te same jakby szachy, ale Glapiński gra 3 ruchy naprzód, bo po pierwsze Polska jako jeden z niewielu banków centralnych zaczęła skupować to złoto już dużo wcześniej, po drugie zaczęła repatriację z Londynu, kiedy jakby to nie było jeszcze modne, więc dokładnie w ten sam sposób komentowałem to, kiedy śmiali się, że nie wiem, Duda czy tam Morawiecki leciał gadać z Trumpem. Ja mówię wtedy, widzicie, tam, bo ktoś tam komentował to, nie wiem, jakiś Tusk czy Sikorski, widzicie, bo wy gracie w warcaby, a tamci panowie grają w szachy i to było widać, że jeśli Trump wygra, to w jakiej pozycji wylądujecie? Właśnie lądujecie w pozycji takiej, że nawet z wami gadać nie będą chcieli, bo nie gracie w tą grę, w którą grają dorośli. I jeśli tak, to i tutaj naprawdę może to przypadek, ale to już byłoby dość dużo to jakby tych przypadków, tak? Że z jednej strony Polska jako jeden z niewielu, bo obok Chin chyba, kupuje złoto w tych wczesnych jeszcze tam czasach, kilka lat temu już zaczęła, a z drugiej wyciąga złoto z Bank of England. No to powinni, <laughs> znaczy cała narracja tam tych naszych tam lewaków się sypie po prostu, bez względu nawet na intencje, ale no ja jestem ciekaw, jak jest naprawdę. Może trzeba by wysłać jakieś, kurczę, zapytanie do NBP. Nie wiem, czy to nie powinno być w domenie informacji publicznej, skoro wiadomo, ile jest złota, no to może też gdzie, no bo jest to związane z jakimiś ryzykami tak naprawdę. No właśnie, jeśli to jest złoto w jakimś ETF-ie i i pokryte jest tylko papierem, no to tego złota praktycznie nie ma, więc można by próbować dociekać. Może zapytanie poselskie kogoś trzeba by znaleźć, kto by to złożył. Nie wiem. Może coś doradzicie. Tymczasem w USA, w tym wspaniałym USA, radykalny ruch sklepów racjonują sprzedaż jaj. <laughs> Czyli każdy kraj ma swoje masło. W Stanach są nim jaja. Tuzin na klienta dziennie i koniec. Chcecie zrobić sobie pączki z 15 jaj? No musicie wcześniej już zbierać <laughs> limit, żeby dla całej rodziny narobić. Także tłusty czwartek z zapasem. Pomyślcie, pomyślcie. Albo pomyślcie też nad tym, żeby mieć kurki. Bardzo fajna rzecz. Z newsów. Rekordowe ceny ryżu w Japonii. Rząd zwolni setki tysięcy ton rezerwy. Rozumiecie? Rozumiecie? Na pustyni zabrakło piasku, bo w Japonii zaczęło brakować ryżu. Tego typu problemy są w dzisiejszym świecie. Inflacja ponownie powyżej 5%. Styczeń przyniósł ostre podwyżki cen. W związku z czym właśnie tak nie widzę, żeby się Platforma chwaliła, że tutaj też mają takie cudowne wzrosty. Kiedy jak zeszli do 1,8 rok temu, ohoho, cały Twitter był zawalony. No to może teraz pokażmy. 1,8 do 5 to jest tak 3 razy prawie już. 300% wzrosła inflacja za PO w ciągu roku. Choć to tylko 3,2 punktu bazowego, tak? Ale 300%. Można to ładnie sprzedać. Jak ktoś chce, może opakować i wrzucać. Ale właśnie o to chodzi. Tu jest powyżej. Na walentynki wydamy średnio 426. Jest drogo jak nigdy dotąd. Właśnie, zmniejszę. To jest... Ludzie też właśnie nie rozumieją, że jeśli spada inflacja, to nie znaczy, że coś będzie tańsze. Za rok będzie i tak, tak drogie jak nigdy dotąd. Tylko będzie trochę mniej drogie niż mogłoby być, gdyby inflacja była wysoka. Natomiast ceny nigdy, przynajmniej średnie, nie spadną. I już. A tu nawet jest w Japonii ryż jak masło w Polsce. No tak. A tutaj, no właśnie, są ludzie, którzy zachowują się jak ten pan. I tutaj ten pan prowadzi inwestycje w Lego, bo klocki Lego drożeją. No ja rozumiem. Ja też na przykład sobie kiedyś zbierałem jakieś monety PRL, takie obiegowe i tak dalej. No i fajnie było trzymać i tak czasem popatrzeć, że o, teraz złotówka tam z 57, czy dwuzłotówka tam z 71, piątka z 58, z tym szerokim bałwankiem tak sobie poszły w cenę, okej. Ale przyjemnie jest na to popatrzeć, bo tak, ale trzymać na półkach po 50 sztuk jakichś klocków, licząc, że to będzie rosło, no to jaka jest z tego przyjemność i jaki może być efekt na końcu. No i podejrzewam, że taka dywersyfikacja to po prostu... Tak, jestem ciekaw, ilu jest takich ludzi, którzy mają takie swoje NFT. Nie wiem. Tak, dopóki jest jeszcze nadpłynność i konsument płaci za wszystko i lubi się otoczyć rzeczami może nawet niefunkcjonalnymi, a ładnymi, to To miało jakieś ręce i nogi, ale podejrzewam, że będą ludzie, którzy zostaną i będzie można kupić taki magazyn, ktoś otworzy, o, ale klocków i to wszystko za $500, wow, wow. Będzie można chociaż rozdać do domów dziecka gdzieś tam, w jakichś pięknych lokalizacjach. Podaż mieszkań rośnie jak na drożdżach. Liczba ofert przebiła szczyt. Ja myślę, że ten szczyt to będzie osiągany co miesiąc teraz, bo nie widzę ani jednego powodu, dla którego miałoby być inaczej. Koszty kredytów raczej nie spadną, koszty pieniądza również nie spadną, zatem no dobra, no jakiś kolejny rządowy program mądry może tam wejdzie i jeszcze podbije ich cenę, ale to chyba tylko zwiększy już podaż, bo ludzie będą jeszcze chętniej wychodzić z tej inwestycji, bo w Polsce mieszkanie nie jest miejscem do mieszkania, jest inwestycją. Nowa odsłona walki o Dębieńsko, oferta dla JSW. No właśnie, jest nowy plan i ktoś oferuje współpracę JSW. To jest jakby próba troszeczkę odwrócenia kota ogonem. Zobaczymy, na ile to się uda. Natomiast no, w dzisiejszym jeszcze odcinku mamy jeden slajd bardzo, bardzo mocno w tym temacie. Dziś już potwierdzona informacja, pracę straci nawet 699 osób, tyle będzie kosztować upadłość Rafako. Nie, proszę Państwa, nie tyle będzie kosztować. Tak jak mówię, wkrótce po serwisy naszych kotów będziemy musieli dzwonić do Siemensa. Taki będzie koniec tej rzeczy i być może w związku z tym, że Ministerstwo Aktywów Państwowych tak to rozgrywa, mimo zapewnień, że to, co to tam, Rafako uratować dla pana Tuska. Stryknąć palcami, a tu się nic nie dzieje. W związku z czym, no to pomyślcie, czy to się czasem nie klei w pewną wyświechtaną narrację. <laughs> A tutaj no jaja po prostu dni ostatnich. Nie wiem, ile Donald musiał zapłacić za te Sweet Focie, a i za te 5 milionów dolarów, które dostaniemy w ciągu 5 lat od Google'a. Ja nie wiem, tam zwolnienia podatkowe na 100 lat dostało Google. Ja rozumiem, że te 5 milionów dolarów w ciągu 5 lat to chodzi o to, żeby nie przykryć finansowania Ideas, które wynosi 20 milionów złotych. I że głupio, żeby Google więcej inwestowało niż polskie państwo w rozwój AI w naszym kraju. Po prostu ja myślałem, że on się pomylił, że tu chodzi o 5 miliardów. Nie, to jest potwierdzone, nikt nie zdementował. To jest jakiś joke. To jest człowiek mem po prostu. No. On jeszcze pozował do tego zdjęcia. No, powinien się ze wstydu <laughs> zapaść pod ziemię. Ale dobrze, no chociaż jest kabaret. Okej, this overlooked asset could be the best investment for the decade. I tu jest razy 10 opportunity. No dobrze. A zastanawiałem się we wstępie, kiedy George o tym mówił, co to może być? Mówię, kurczę, o czym on mówił, o czym wspominał? Tak rozważałem, bo przecież ja też miałem chyba Cameco w swoim portfelu przez jakiś czas, ono tam wzrosło, później je sprzedałem i tak sobie myślałem, kurde, no uran, no jak w mordę, to będzie uran. I on tak gada, gada, gada i wiecie, co powiedział na końcu? Chyba się spiskownika nasłuchał, że w tym commodity super cycle rzeczą, która potencjalnie najbardziej zdrożeje jest, i tu się powołał na przykłady choćby ołowiu w latach 80. Jest ni mniej, ni więcej, tylko węgiel. Węgiel. I tu właśnie ci Niemcy, którzy próbują coś podkupić u naszych polityków w kwestii złóż, myślą trzy ruchy naprzód. Niemcy zawsze byli cierpliwi i myśleli trzy ruchy naprzód. Oni mówili za 30 lat coś zrobili, za 40, ale kiedy ta chwila przychodziła, no to musiało się to stać i coś dostawali i cierpliwie na to czekali i pracowali. I tutaj wydaje mi się, że jest duże prawdopodobieństwo, że tak będzie. Bo to jest spójne. To, że u nas się wycofujemy z węgla i mamy to w nosie i tak dalej, to nawet u nas to nie wytrzymuje po prostu presji, jaka jest ze strony choćby niemieckich przedsiębiorstw, które potrzebują mieć energię i dzisiaj nie ma jej znikąd, jak tylko po odpaleniu starych elektrowni węglowych. Gaz, no widzicie, co się dzieje z gazem. A jeszcze mrozy przychodzą, posypie się to jak domek z kart znowu. Znowu będziemy płakać, że nawozy poszły 3 razy w górę. Węgiel na całym świecie jest hołubiony. Tyle elektrowni węglowych, ile powstaje w Chinach, no nie zdajemy sobie sprawy. Więc patrzenie przez pryzmat właśnie naszego podwórka jest tu niewłaściwe, tak jak kiedyś właśnie w wypadku ołowiu, który poszedł 8 razy w górę w krótkim dość czasie. Tutaj naszym zdaniem jest tak samo duży potencjał, dlatego jeśli będzie zwała, to znaczącą część portfela warto właśnie w JSW, Bogdankę, czy choćby tego nieszczęsnego KGHM, ale to już z innych powodów, o których też w kółko mówimy. Tymczasem, no niestety dziesięciolatki odbiły, tak? To już przechodząc do tych wskaźników, o których mówiliśmy wczoraj. Nie dzieje się w takim razie aż tak fajnie, jakby to wszyscy się spodziewali. A co mamy dalej? Drenowany jest cały czas reverse repo, tam już jest 60 miliardów, to jest zero w porównaniu z tym 2500 coś, które było w topie. To jest końcówka po przecinku tego, co było kiedyś. Trzecie miejsce znaczące dopiero zostało. To jest nic. Czyli mamy wyższe oprocentowanie dziesięciolatek, co znaczy, że jest mniej chętnych do pożyczania. Być może się nasłuchali Muska, który mówi, że grozi nam bankructwo. Z drugiej strony płynność taka luźna wysycha, a z trzeciej mamy dane dotyczące CPI, które rośnie bardziej i wczoraj PPI. No układanka jest naprawdę zakrawająca na jakiś sztorm, który gdzieś nadchodzi, jeśli dalej to będzie szło w tym kierunku. Ale oczywiście chmurki mogą się rozwiać, słoneczko się może pokazać, można wyprodukować kilka nowych wskaźników, chociaż już wątpię, żeby szli dalej w tą stronę, bo tu już doszliśmy do ściany. Z zalewaniem płynnością również na razie słabo, bo koszty tego też mogą być duże w tej chwili, a tu zamiast stopy się obniżać, to rosną. Zatem może faktycznie jest się czego obawiać.
Wspomniałem też, że pokażę właśnie wykres notowań S&P 500. Tutaj jest futures. Zobaczcie, jest jakaś taka magiczna bariera, po której dotknięciu nagle jest ostry zjazd w dół. I wczoraj znowu poszliśmy i znowuż tam się chyba obijaliśmy o to i chyba nie przekroczono tego i w poniedziałek spróbuję dotrzeć do tych wykresów i zobaczymy, co się stanie dzisiaj, bo nie wygląda. Jest kilkukrotna taka akcja, że ciągnie w górę, ciągnie, ciągnie, daje z siebie wszystko na pełnych i fru, jest zwała. Także jestem ciekaw, co dzisiaj rynki powiedzą po tym wczorajszym zupełnie troszkę, no moim zdaniem, irracjonalnym zachowaniu, ale tam nie ma już żadnej racjonalności. To jest po prostu czyste kasyno. Tam nie ma już żadnych, powiedzmy, nie wiem, inflacja wzrośnie, to pójdzie w górę, inflacja spadnie, pójdzie w dół. Nie, może być zupełnie odwrotnie. To nie ma żadnych uzasadnień. Tam już gra idzie tylko i wyłącznie kto kogo przeciągnie i kto kogo zostawi bez kasy. Ale jest to ciekawe do obserwowania na pewno. Także dzisiaj będzie ciekawy dzień na pewno na rynkach w Stanach. W obliczu tego, co się dzieje, tych wojen celnych, które są i które mogą się zacząć w weekend. Nie wiem, jak wielu ludzi będzie chciało jakby zostawać w różnego rodzaju pozycjach, jeśli chodzi o inwestycje. I to może być kiepskim zwiastunem dla tego, co się dzisiaj będzie działo na rynkach. Ale czy to się potwierdzi, zobaczymy. Naszym zdaniem, ok, jeśli wyjdzie górą i jeśli sytuacja zacznie się normować, to może będzie faktycznie już totalny melt-up, tak? Ale to wszystko pójdzie wtedy w górę. Tylko dolar się będzie osłabiał, bo będzie go po prostu więcej. Jeśli jakoś zrobią ten overcome tych wszystkich restrykcji, które są w tej chwili położone na wydawaniu nowych dolarów. Tymczasem życzenia udanego weekendu, spokojnego, przede wszystkim zdrowego, bo podobno grypa szaleje. Na szczęście tu jeszcze nikt tutaj w okolicy nie zaniemógł. Czegoś dobrego do zjedzenia, do wypicia i słyszymy się w poniedziałek. Cześć.